Będzie jeszcze modlitwa o uzdrowienie duchowe, wewnętrzne, fizyczne. Dlatego proszę jeszcze przed tą modlitwą krótko się wspólnie pomodlimy. Również powtarzajcie, proszę za mną teraz tą modlitwę, a potem będę jeszcze się modlił za was w modlitwie w językach. Jezu Chryste, Ty znasz moje cierpienia. Ty znasz moje choroby. Ty znasz moje rany. Proszę Ciebie, przez Maryję, która jest uzdrowieniem chorych, abyś leczył wszystko to, co we mnie jest chore. Abyś leczył moją rodzinę. I teraz jeszcze wymień osoby, za którymi się chcesz wstawiać, aby Pan je teraz uzdrawiał na odległość w czasie tej modlitwy. Dziękuję Ci, Jezu, za to, co teraz czynisz dla nich i dla mnie. Dziękuję za wszelkie uzdrowienia. Panie, proszę, aby Twoja łaska ogarnęła wszystkich chorych na duszy i ciele. Wszystkich, którzy mają choroby emocjonalne, psychiczne. Wszystkich, którzy są osłabieni, którzy nie mają siły, aby nawet prosić Cię o uzdrowienie. Ale ja za nimi się wstawiam, Panie, w imię Twoje i za również pośrednictwem Maryi. Ty jesteś Bogiem miłosierdzia. Ty uzdrawiałeś wielu ludzi i ciągle czynisz te cuda jeszcze większe nawet niż wtedy. Uzdrawiaj tych, którzy ciężko chorują na różne choroby nieuleczalne, choroby nowotworowe. Tych, którzy mają nowotwory głowy, nowotwory płuc, nowotwory zatok, nowotwory gardła, nowotwory spraw związanych z płodnością. Uzdrawiaj niepłodnych, niepłodnych małżonków, niepłodne też kobiety. Proszę Cię, Panie, abyś uzdrawiał wszystkich poranionych wewnętrznie, którzy mają nieustanne poczucie bycia niepotrzebnymi, poranionymi, poczucie, że nikt się o nich nie troszczy, nikt ich nie kocha. Uzdrawiaj tych, którzy zostali poranieni przez innych, przez złe słowa, zachowania, przez przemoc. Byli przeklinani, byli dręczeni psychicznie, którym złorzeczono, których wyklinano wulgarnie. Ty im błogosław, Jezu Chryste, i uzdrawiaj. Uzdrawiaj tych, którzy mają zranione życie od początku. Uzdrawiaj tych, którzy byli odrzuceni przez swoje matki, albo dalej są odrzuceni przez swoje matki. Uzdrawiaj tych, którzy byli odrzuceni przez swoich ojców. Uzdrawiaj tych, którzy doświadczyli odrzucenia w szkole przez nauczycieli albo przede wszystkim uczniów, kolegów. Uzdrawiaj tych, którzy chorują na depresję, częste stany lękowe, natręctwa. Uzdrawiaj tych, którzy mają chorą wątrobę, chore nerki, chore płuca. Uzdrawiaj tych, którzy mają chore żyły, chore kolana, nogi. Uzdrawiaj tych, którzy mają chore oczy i uszy. Uzdrawiaj tych, którzy mają zaburzenia pamięci i myślenia. Uzdrawiaj tych, którzy mają zaburzenia, jeżeli chodzi o sferę równowagi. Uzdrawiaj tych, którzy mają bóle żołądka, wrzody w żołądka, wrzody na dwunastnicy, trzustce. Uzdrawiaj tych, którzy cierpią na padaczkę, na cukrzycę, na boreliozę. Uzdrawiaj tych, którzy mają lęki przed ludźmi, przed światem i także tych, którzy mają lęki przed Tobą. Uzdrawiaj tych, którzy cierpią na anemię, na bulimię. Uzdrawiaj tych, którzy mają chory obraz siebie samych. Uzdrawiaj tych, którzy mają też zły obraz Ciebie, abyś im okazał swój prawdziwy, piękny obraz, swoje oblicze, swoje serce, swoje miłosierne serce. Uzdrawiaj tych, którzy mają chore dłonie, chore stawy dłoni, ramion, łokci, tutaj nadgarstka. Uzdrawiaj tych, którzy mają też chore paznokcie, zapalenie też skóry na głowie, którzy tracą włosy, szczególnie kobiety, które doświadczają też, uzdrawiaj też choroby, które doświadczają, kobiety, które doświadczają utraty włosów pod wpływem też chemioterapii. Uzdrawiaj ich, Panie.
Uzdrawiaj dzieci, za którymi się wstawiają tutaj obecni i ci, którzy będą słuchać nas. Przez internet będzie też odsłuchiwała, oglądała nas młoda kobieta, która ma chłopca, syna chorego na białaczkę i który jest w stanie umierającym. A Pan, nie bój się, uzdrowi twoje dziecko, twojego syna. Twój syn będzie żył i będzie długo żył. Nie martw się więc o niego już. A ona w tym czasie, słysząc to słowo poznania, będzie też głęboko płakać i radować się jednocześnie, bo tak będzie, jak powiedział Jezus. I Pan też uzdrawia osobę, starszą kobietę pośród nas, która choruje na nowotwór też spraw tych urologicznych. Bardzo cierpi z tego powodu. Jest także osoba, która ma żylaki, które przechodzą też w takie stany ropiejące. Bardzo to boli tą kobietę. Pan uzdrawia twoje nogi, uzdrawia ciebie z tego zapalenia żył. Kechatias. Jest osoba, która choruje na serce, ma często takie stany udarowe, bóle serca, bóle, takie nagłe bóle głowy. Pan uzdrawia ciebie z tych stanów. Pan uzdrawia też osoby, które mają nadciśnienie i takie właśnie skoki ciśnienia i cierpią też z tego powodu na migreny, na osłabienie, właśnie takie też kręcenie się w głowie, kręcimy się w głowie i Pan je teraz uzdrawia też, teraz. I Pan Jezus też uzdrawia osoby, które mają chore kręgosłupy i także osoby, które mają skrzywienie kręgosłupa. Pan uzdrawia kręgosłupy, plecy, prostuje kręgosłup teraz. Niektóre osoby to czują teraz, to, że Pan prostuje ich, właśnie ich kręgosłup. Pan uzdrawia też przysadkę mózgową teraz. Uzdrawia też osobę, która ma raka na szyszynce. Nowotwór szyszynki, Kyrias, czyli też tej ważnej części ciała. Kyrias Hamala. Pan uzdrawia także mężczyznę, który choruje na nowotwór prostaty i z tego powodu też, bo jest mężem, nie może też mieć dzieci. Pan uzdrawia ciebie z tego, abyście mogli mieć dzieci, bo Pan chce wam dać dwoje dzieci, dwoje synów. Pan Jezus teraz leczy Karola, który ma silne zaburzenia psychiczne, emocjonalne. Chociaż to nie jest choroba, ale Pan uzdrawia ciebie z tych zaburzeń, z tych stanów depresyjnych. Kiechadalasz. I są także kobiety, które mają silne migreny. I Pan teraz uzdrawia te kobiety. One czują takie delikatne, takie przyjemne ciepło w głowie teraz.
Jest kobieta, która cierpi w sferze też kobiecej, na krwotok i Pan uzdrawia ciebie, już dłuższego czasu na to cierpisz, chorujesz i wstydzisz się tego, ale Pan pragnie ciebie z tego też uzdrowić i cię uspokaja. Nie bój się. Nie bój się. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. O Maryjo bez grzechu poczęta, módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy, i za wszystkimi, którzy się do Ciebie nie uciekają, a zwłaszcza za nieprzyjaciółmi Kościoła Świętego i poleconymi Tobie. Teraz proszę, aby uklękły osoby, które są pierwszy raz teraz z nami, dobrze? Pomodlimy się za was też szczególnie. Ci, którzy są pierwszy raz, klęczą teraz. A ci, którzy są przy tych osobach, niech położą swoje dłonie na ich ramionach albo na plecach, ale nie na głowie, chyba że przyłóżmy jest to mąż albo żona, to wtedy tak. A tak to pozostali wszyscy na, właśnie jak powiedziałem, tak. I teraz proszę, módlmy się za te osoby. Swoimi słowami, tak jak potrafisz, wołaj, żeby Duch Święty te osoby i bliskie osoby właśnie też dotknął, związane z tą osobą, za którą się teraz będziesz modlić. Wołaj do Pana, tak jak potrafisz, swoimi słowami, czy modlitwie w językach, czy też po prostu mówiąc nawet Mario, pobłogosław te osoby też. Przyjdź Duchu Święty. Kyria Maria fala szalen, szalavecha na la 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 shalam, shalamari fala marei, shalaveti salamehedol, shalamahadoi Maria sachanei, shalameyo shalamaria vedoi. Isana mechanoi halalahenolei, shalabehedom. Adonai, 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 Sirifa lachedoloi, Amalehedali vari shalai, la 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 la, la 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 la, Salam alei, la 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 la, la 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 la, la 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 sono Sinifa mechadi shai shalabe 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 shalame dolai la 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 Sinifa leheno shalame dolai shalam shalabe hadai ariasoy Itchana bet khaledo la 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 la.
Pan mówi, pokrzepiam wasze serca, wyciszam wasze serca, uspokajam je. Pan mówi, dziękuję, że jesteście tutaj dla mnie. Pan mówi, daję wam nowe serca. Wyjdziecie stąd z nowymi sercami. Wasze serca są napełnione przez moją miłość i mojego ducha i moją łaskę i błogosławieństwo. Silifale, Adonai, Shelapachanei, Elafala, Shala. Przyjdź Duch Święty, przyjdź Duch Święty, Karias. Teraz niektóre osoby, które klęczą teraz, będą miały też taki delikatny spoczynek. Przyjdź Duch Święty. Przyjdź Duch Święty. Pan niektóre z tych osób wypełnia delikatnie i daje taką właśnie łaskę łagodnego spokoju, łagodnego spoczynku, wyciszenia, ukojenia, ulgi. Pan mówi, dziękuję, że tu jesteście, bo ja was mogę pokrzepić. Uczcie się cichości i pokory od mojego serca. Ja mogę to, czego wy nie możecie. Pan mówi, ja chcę spełnić wasze prośby, podobają się mojemu sercu. Jest jedna osoba jeszcze teraz, która klęczy, uwalniana. Nie bój się tego uwolnienia. Trochę będziesz się trzęsła, trochę będziesz się też tak nawet pocić, ale to jest znak uwolnienia ciebie teraz. Nie bój się tego. Pan cię uwalnia, Pan trzyma cię w rękach swoich. Ta osoba uwalniana też, która klęczy, ma takie odczucie, że jakby coś wychodziło przez jej usta. Nie bój się tego też, bo tak jest. Pan uwalnia ciebie w taki sposób też. Nie bój się tego. To jest dla twojego dobra. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.